W roku dwa tysiące siedemnastym ceny mleka wzrosły o pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt procent w stosunku do roku dwa tysiące szesnastego. Jest to bardzo znaczący wzrost. Jest on spowodowany dużym popytem, szczególnie w krajach azjatyckich, a jest to spowodowane tym, że była niższa produkcja mleka w krajach Oceanii i Azji. Tak duży wzrost przekłada się również na ceny towarów, jako, których, w których w skład wchodzi mleko, a między innymi masła i innych produktów. Taka sytuacja na rynku trwała w dwa tysiące siedemnastym, prawdopodobnie będzie trwała na początku dwa tysiące osiemnastego, jednak cykl koniunkturalny w produkcji mleczarskiej jest dwuletni. Wzrost zaczął się na początku dwa tysiące siedemnastego i w dwa tysiące osiemnastym możemy oczekiwać stabilizacji, no i być może również spadku cen mleka. Jeśli chodzi o strukturę produkcji i, i, i rynki, no to przede wszystkim jest to duża, duży eksport, zwiększający się eksport. Mamy duży udział eksportu do krajów Azji, no i Oceanii.